Czołem inwestorzy, Paweł Kreso z tej strony, Zaremba Posadzki. A w dzisiejszym filmie odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania dotyczące posadzek żywicznych. Zapraszam. Jak najlepiej przygotować podłoże betonowe pod posadzkę żywiczną? Jest kilka metod, wśród nich jest szlifowanie betonu, frezowanie betonu i śrutowanie betonu. Z tych trzech metod, które wymieniłem, my najbardziej lubimy szlifować beton, dlatego że uzyskujemy najlepsze parametry w testach pull-off, czyli w teście na odrywanie. Żywica się bardzo dobrze kotwi do betonu szlifowanego, oczywiście jeżeli się go wcześniej odpowiednio odkurzy, i to zużycie żywicy jest mniejsze niż na betonie śrutowanym. Dlatego z tych trzech metod, taką, którą my najbardziej preferujemy, to jest właśnie szlifowanie betonu. Jakie są wymagania dla podłoża betonowego pod posadzkę żywiczną? No, musi to być beton o odpowiedniej klasie, czyli minimum C20-25, 25 megapaskali na ściskanie. Ale to nie jedyny parametr. Beton musi mieć też minimum 1,5 megapaskala na odrywanie, po to, żeby ta warstwa żywicy nie odrywała się swobodnie od betonu, żeby ten beton był w stanie jakby tą żywicę tam przytrzymać, żeby ona się dobrze zakotwiła i żeby mogła nam służyć latami. Czy można wykonać na jastrychach cementowych? Można, ale ten jastrych powinien być w odpowiedni sposób wzmocniony. Czy trzeba gruntować podłoże betonowe pod posadzkę żywiczną? Tak, zawsze trzeba zagruntować beton po to, żeby móc położyć na takim podłożu betonowym posadzkę żywiczną. Co nam daje to gruntowanie podłoża? Przede wszystkim zamykamy pory betonu, czyli powodujemy, że tam przez te kawerny, kapilarki nie będzie się nam później wydostawało powietrze, beton nie będzie nam gazował, bo gdyby tam powstało powietrze i zaczęło się wydobywać, to po tym jak położylibyśmy żywicę, jest duża szansa, że takie właśnie wydostające się powietrze będzie tworzyło pęcherze, bąble, no i ostatecznie oderwie nam tą powłokę żywiczną od podłoża betonowego. Czym gruntować podłoże pod posadzkę żywiczną? Są specjalne grunty żywiczne do tego, żeby wykonać właśnie ten proces gruntowania i mamy tutaj do czynienia głównie z gruntami epoksydowymi. Są też grunty poliuretanowe. Natomiast ze względu na swoje właściwości, ze względu na określoną lepkość, czyli to, że te grunty są rzadsze i bardzo fajnie się je aplikuje, wiodącymi gruntami do posadzek żywicznych są grunty epoksydowe. Kiedy należy wykonać naprawy podłoża Przed wykonaniem posadzki żywicznej. Wszystkie naprawy należy wykonać przed gruntowaniem podłoża. Jeżeli podłoże jest popękane, jeżeli ma tam jakieś ubytki, czegoś tam nie ma, coś trzeba uzupełnić, coś trzeba wyrównać czy podszpachlować, to te wszystkie naprawy podłoża należy wykonać właśnie przed gruntowaniem. Po gruntowaniu na tego typu naprawy jest po prostu za późno. Do gruntu tak naprawdę to podłoże musi być naprawione, wyprowadzone, to musi być elegancka płaszczyzna po to, żeby później to gruntowanie przebiegało bez problemu i układanie żywicy również było bez problemu. Czy odtwarzamy dylatację w posadzce żywicznej? Zdecydowanie tak. Zawsze rekomendujemy odtworzenie dylatacji w posadzce żywicznej po to, żeby płyta betonowa mogła prawidłowo pracować i dzięki temu sama posadzka żywiczna mogła bezproblemowo funkcjonować również przez wiele, wiele lat. Co jest jeszcze bardzo istotne, to kwestia uszczelnienia tych dylatacji. Uszczelniamy dylatację w posadzkach żywicznych po to, żeby woda nie dostawała się do betonu, ten beton nie nasiąkał, ta woda tam nie parowała i nie powodowała takiego ciśnienia, które mogłoby nam tą posadzkę żywiczną oderwać. Jest kilka przypadków, kiedy można dylatacji nie odtwarzać, ale o tym w kolejnym filmie. Kiedy nie odtwarzamy dylatacji w posadzkach żywicznych? Jest dosłownie kilka przypadków, kiedy możemy to zrobić. Po pierwsze, w przypadku malowanki, tutaj po prostu powłoką żywiczną pokrywamy całą posadzkę łącznie z tym wypełnieniem, uszczelnieniem dylatacji. Jak nam się ta posadzka tam zmarszczy na tej dylatacji, to się z samą posadzką nic nie będzie działo. Drugi przykład to wykonywanie rozlewanych systemów poliuretanowych na ogrzewaniu podłogowym. I trzeci przykład to wtedy, kiedy robimy gruby remont posadzki i siatka dylatacyjna w płycie betonowej jest bardzo nieregularna. Tu coś nalali, tam coś dolali, tu coś dołożyli. Bardzo ciężko tworzyć taką siatkę dylatacyjną po tym, jak przykryjemy to podłoże żywicą. Dlatego w tym konkretnym przypadku również nie odtwarzamy siatki dylatacyjnej w posadzce żywicznej. Kiedy po wykonaniu posadzki żywicznej można ją bezpiecznie użytkować? No wtedy, kiedy ona się już w 100% utwardzi, czyli w warunkach 20 stopni i 60% wilgotności powietrza, zwykle to jest po około 7 dniach. Wtedy możemy w pełni obciążyć posadzkę ruchem kołowym. Jeżeli chodzi o ruch pieszy, to moglibyśmy pewnie go wpuścić troszeczkę szybciej na tą posadzkę, czyli powiedzmy po 72 godzinach, ale wcześniej nie ma to najmniejszego sensu. Ta posadzka musi się utwardzić, żeby nie była podatna właśnie na zarysowania, jakieś wcześniejsze zużycie. Dajmy jej sobie spokojnie dojść, niech ona się w pełni utwardzi, a wtedy możemy ją już w 100% obciążać. Jak utrzymać posadzkę żywiczną w czystości?
Zaczynamy od zamiatania. Najlepiej zamiatarką. Usuwamy z tej posadzki wszystkie twarde elementy, które mogłyby tą posadzkę rysować. Jakieś opiłki metalowe, jakieś inne twarde elementy, jakieś kruszywo, drobiny piasku, jakieś drobne kamienie. Wszystko to zamiatamy po to, żeby przejść do kroku numer 2, czyli mycie. I tutaj mycie maszynowe, najlepiej automatem myjącym z wykorzystaniem szczotek bądź padów o odpowiedniej twardości. Do takiego mycia warto również wykorzystać środek myjący, delikatnie alkaliczny, właśnie do posadzek przemysłowych. Po umyciu posadzki zostawiamy ją do całkowitego wyschnięcia. Czy posadzki żywiczne są odporne na każdy rodzaj chemii? Niestety nie. Są różne typy posadzek i one mają różnego rodzaju odporności. Epoksydy mają najniższą odporność. Jest później taka specjalna kategoria jak posadzki epoksydowe o podwyższonej chemoodporności. Później idziemy dalej w przypadku tej odporności chemicznej, przechodząc do poliuretanów, a później są jeszcze inne powłoki żywiczne, które mają wyższe te odporności. Natomiast to o tym, w jaki sposób należy dobrać taką posadzkę, powinna również nam mówić karta obciążeń chemicznych na danym obiekcie. Co to jest karta obciążeń chemicznych? Jest to specjalny dokument, z którego wynika, jakiego rodzaju substancje chemiczne wylewają się na posadzkę. Mówi ona również o tym, w jakim stężeniu mamy te substancje, bo zupełnie inaczej będzie działał 10% roztwór jakiejś substancji, a zupełnie inaczej 50 czy 60% roztwór danej substancji. I trzeci parametr, który jest również istotny i w tej karcie powinien się zawierać, to jest czas ekspozycji tej substancji na posadzkę. Czy pracownik, który tam pracuje, ma możliwość dosyć szybko podnieść to, co się rozlało, czy jednak to jest tak, że tam się z czegoś wylewa i ta substancja zalega nam na posadzce. Te parametry determinują to, jakiego rodzaju posadzkę żywiczną powinniśmy mieć w danym obiekcie. Czy posadzki żywiczne są odporne na promieniowanie słoneczne? No, niestety nie. W większości przypadków posadzki żywiczne mają dosyć słabą odporność na promieniowanie UV. Na przykład epoksydy bardzo żółkną, poliuretany już mają troszeczkę wyższą tą odporność, ale też potrafią dosyć mocno zżółknąć. Dlatego jeżeli potrzebujemy tej większej odporności, to zwykle albo stosuje się innego rodzaju utwardzacze do takich żywic, albo, i to jest najpowszechniejsza metoda, pokrywa się posadzki żywiczne specjalnymi lakierami nawierzchniowymi o bardzo wysokiej odporności na promieniowanie UV. Czy posadzki żywiczne się zużywają? Oczywiście, że tak. Tak samo jak każda inna powierzchnia, która jest narażona w obiekcie przemysłowym na różnego rodzaju obciążenia. A posadzki są najbardziej narażone na obciążenia, bo to są obciążenia zarówno ruchu pieszego, zarówno od ruchu wózków, ale również na różnego rodzaju agresję chemiczną. Czasami widzimy, jak na tych obiektach na przykład pracownicy stawiają palety z różnymi ciężkimi rzeczami, przesuwają je po tych posadzkach, także te obciążenia potrafią być naprawdę duże.
Posadzki żywiczne to są cienkie powłoki zabezpieczające beton, ale one również się zużywają. Ile wilgoci może mieć podłoże do układania posadzek żywicznych? Tutaj zależy to dosyć mocno od tego, co deklarują producenci żywic. Są tacy producenci, którzy zakładają, że ta wilgotność tego podłoża nie może być większa niż 4%. Natomiast są również inni producenci, którzy mają innego rodzaju żywice i ci z kolei twierdzą, że ta wilgotność nie powinna przekraczać 5%. Natomiast to, co jest niezwykle istotne, to to, żeby przed położeniem posadzki żywicznej po prostu zrobić dobre badanie wilgotności tego podłoża, po to, żeby móc dobrać odpowiedni grunt, a następnie odpowiednią żywicę nawierzchniową, no i żeby ta posadzka nie sprawiała nam problemów. Jakie są minimalne warunki wymagane do wykonywania posadzek żywicznych? I tutaj kłania się nam reguła 3 razy 15. 15 stopni Celsjusza temperatura otoczenia, 15 stopni Celsjusza temperatura płyty betonowej i 15 stopni Celsjusza temperatura mieszanki żywicznej układanej właśnie w takich warunkach. Aczkolwiek z doświadczenia możemy Wam powiedzieć, że przy zachowaniu tych minimalnych warunków praca z żywicami jest bardzo trudna. Te żywice są gęstsze, one się gorzej rozkładają, gorzej się je aplikuje, więc nie są to warunki optymalne, to są warunki minimalne i to minimalne z minimalnych. Jak mieszamy żywice dwukomponentowe, czyli na przykład żywice epoksydowe czy żywice poliuretanowe? Mieszamy je wagowo, czyli odpowiednią ilość komponentu A wagowo mieszamy z odpowiednią ilość utwardzacza, zwykle to jest komponent B, również wagowo. Co się stanie, jeżeli dodamy za mało utwardzacza? No, może nam ta żywica po prostu nie związać. Co się stanie, jeżeli dodamy za dużo utwardzacza? No wtedy komponent A weźmie tyle utwardzacza, ile potrzebuje, z nim przereaguje, natomiast na posadzce pozostanie cała reszta utwardzacza, który nam nie zareagował. Te żywice to nie jest szpachlówka samochodowa, gdzie utwardzaczem podganiamy czas wiązania. Tutaj wszystko trzeba rozmierzyć wagowo. Jeżeli w tym filmie nie znaleźliście odpowiedzi na pytania, które Was nurtują dotyczące posadzek żywicznych, to możecie zadać je w komentarzu pod tym filmem. Postaram się to wszystko zebrać, te wszystkie Wasze pytania i znaleźć chwilę czasu na to, żeby na nie odpowiedzieć. Polubiajcie, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Niech wiedza o posadzkach niesie się dalej.